Szanowni Państwo, zwiększenie liczebności armii, zwiększenie budżetu na armię to oczywiście bardzo dobry kierunek, kierunek, w którym powinniśmy iść i kierunek, którego domagała się Konfederacja od początku swojego istnienia, a partie, które współtworzą Konfederację jeszcze wiele lat wcześniej.
Wykorzysta resztę czasu.
Przypominam, że Ukraina pozbyła się broni jądrowej za gwarancję nienaruszalności terytorialnej, między innymi ze strony Federacji Rosyjskiej na, w ramach Memorandum Budapeszteńskiego. A więc widzimy, ile tego typu gwarancje, umowy są warte, a i wiedzieliśmy, mam nadzieję, wcześniej z historii. Sojusze i umowy oczywiście są ważne, ale ostatecznie najważniejszy jest argument siły. Państwo bezpieczne to państwo, które ma siłę militarną i od lat na to zwracaliśmy uwagę zgodnie z maksymą: chcesz pokoju, szykuj się do wojny. Dlatego uważam, że ta ustawa, choć idzie w dobrym kierunku, jest niewystarczająca. Uważam, że znacznie większa część budżetu powinna być przekazana na armię i mam nadzieję, że w tym kierunku to będzie szło. Zwracam też uwagę, że wojsko to nie wszystko. Dlatego składamy do tej ustawy poprawkę, która gwarantowałaby dostęp do broni, prawo posiadania broni przez wszystkich dorosłych, normalnych obywateli. Widzimy teraz, że taka potrzeba może zajść. Ukraińcy dostają teraz spontanicznie broń. Pytanie, czy by, gdyby Ukraińcy nie mieli jej wcześniej, miliony Ukraińców nie miało ich wcześniej, zaznajomieni z nim, przeszkoleni, czy w ogóle potrzeba użycia by zaszła. Znacznie trudniej atakuje się państwo, które ma kilkumilionową armię uzbrojonych obywateli. Niepokojące jest to, że ta ustawa przygotowana przez ten sam rząd, który z wiadomymi skutkami przed chwilą wprowadził Nowy Ład, ustawa dotycząca, dotycząca tak ważnej kwestii, zawierająca pół tysiąca stron, ustawa zmieniająca istotnie organizację państwa w zakresie ustrojowym, tworząca budżet poza budżetem, została tak późno ujawniona w swej treści posłom za pięć dwunasta, mimo że prace trwały od lat. Dlatego poprzemy pra- dalsze prace, będziemy w nich uczestniczyć i bacznie się przyglądać, żeby ustawa rzeczywiście wzmacniała naszą obronność.
Dziękuję bardzo. Pan poseł Mirosław Suchoń, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt.
Dziękuję bardzo.
Konfederacja, Wolność i Niepodległość.